Procedura wybielania zębów w gabinecie. Przed rozpoczęciem zabiegu wybielania zębów zostanie wykonana ocena stanu uzębienia oraz przedyskutowane zostaną oczekiwane rezultaty wybielania, aby móc dobrać najlepszy plan wybielania dla Twojej indywidualnej sytuacji. Zostaniesz poproszony o podpisanie formularza przed zabiegiem. Specjalista włączy akcelerator Polus i ustawi czas trwania cyklu. Pobieranie koloru przed zabiegiem. Przy pomocy kolornika zostanie pobrany Twój kolor zębów. Przygotowanie pacjenta. Siedząc w fotelu zabiegowym zostaniesz poproszony o nałożenie okularów ochronnych. Czasami zęby mogą zostać dodatkowo oczyszczone przez specjalistę. Twoje usta zostaną zwilżone kremem, a następnie zostanie założony rozwierak. Następnym krokiem jest nałożenie gazy ochronnej na twarz.
Dodatkowo mogą zostać użyte wałeczki stomatologiczne. Na Twoje dziąsła zostanie nałożona ochrona w postaci płynnej żywicy. Następnie przy pomocy lampy specjalista utwardzi żywicę. Trwa to około 30 sekund. Wybielanie zębów. Na powierzchnię zębów zostanie nałożony żel wybielający. Głowa lampy zostanie ustawiona bardzo blisko powierzchni zębów. Po wyłączeniu się urządzenia żel wybielający zostanie zdjęty. W każdym momencie możesz wezwać specjalistę, używając pilota zdalnego sterowania. Po zakończeniu zabiegu wszystkie materiały zostaną wyjęte z ust, a zęby wyczyszczone z żelu. Razem ze specjalistą porównacie kolor po zabiegu. Po zabiegu otrzymasz informację, jak najlepiej dbać o swój nowy, biały uśmiech. Czytał Piotr Banach.